Drodzy mieszkańcy Sopotu, szanowni goście, to są najpiękniejsze święta w roku, choć w tym roku będą dla nas bardzo trudne. Zawsze na nie czekamy od dzieciństwa, czekają nasze dzieci, nasi rodzice, nasi dziadkowie. Niestety w tym roku będą bardzo, bardzo trudne. Ale tym bardziej pomyślmy o tych, którzy przez ten cały rok byli solidarni, byli pomocni. Pomyślmy o tych, którzy są samotni, którzy gdzieś są w oddali, nie mogą się spotkać ze swoimi bliskimi. Wszyscy jesteśmy jedną rodziną, niezależnie czy czasami się różnimy w Sopocie, czy nie, czy kogoś chcemy, czy nie chcemy, ale w ten czas świąteczny bądźmy ze sobą razem, bo mamy bardzo piękne miasto. Mamy miasto wspaniałych ludzi, mamy miasto wspaniałej natury i tutaj nawet ptaki słychać na co dzień. Takiego miasta drugiego nie ma pewnie w Polsce, ale dlatego to nas zobowiązuje, żebyśmy byli jeszcze lepsi. I życzenia najważniejsze, aby to cholerstwo poszło precz, żeby już więcej nie było w żadne święta z nami. Ale temu my możemy też pomóc. Zapraszam teraz do złożenia życzeń moich zastępców.
Wszystkim Państwu życzę przede wszystkim dużo zdrowia, ale pozwólcie, że specjalne życzenia, specjalne dobre myśli skieruję po pierwsze do seniorów, którym ta pandemia zabrała trochę radości z takiego codziennego życia. Po drugie, życzenia i ogromne podziękowania chciałam skierować do tych osób, które nie patrząc na ryzyko, na niebezpieczeństwo, codziennie ratują nasze zdrowie i o nie dbają. Do lekarzy, do pielęgniarek, do pracowników socjalnych, do pracowników Domu Pomocy Społecznej, do wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, do opiekunek środowiskowych. Dziękujemy za Waszą codzienną pracę. Po trzecie, chciałam życzyć dobrego czasu dla nauczycieli, zarówno tych nauczycieli w szkołach, jak i przedszkolach, a także dla wychowawców w żłobku. Wiemy, że czas nie jest łatwy, ale dzięki Waszemu zaangażowaniu wiemy, że nasze dzieci i młodzież są dobrze zaopiekowani. Dziękuję i życzę powrotu do szkół, do bezpiecznych szkół i powrotu trochę do normalności. Wszystkim nam życzę dobrych świąt przy pewnie mniejszym niż zawsze, ale świątecznym i radosnym wigilijnym stole.
Wszystkim mieszkańcom Sopotu życzymy wytrwałości w pokonywaniu trudności i niedogodności wynikających z epidemicznych obostrzeń. Znośmy je cierpliwie, bo to pozwoli przetrwać niełatwy czas i bezpiecznie doczekać lepszego jutra. Dbajmy o siebie nawzajem, wspierajmy się, bądźmy dla siebie życzliwi i dobrzy, bądźmy solidarni. Nie szukajmy wokół siebie wrogów, tylko przyjaciół. Żyjmy nadzieją. Radosnych, rodzinnych, szczęśliwych świąt i szczęśliwego nowego roku.